Witajcie widzowie, jestem Karol, to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Nagrywam to o godzinie dwunastej pięćdziesiąt siedem. I zaczynamy, widzowie. Gramy w tryb ten, no jak to się nazywa, tryb, nie wiem, zapomniałem nazwę tego trybu. Ale nieważne. Zbiory klejnotów chyba to się nazywa. Nie wiem, ale będę musiał sobie zobaczyć po zakończeniu gry. O kurczę. O, za mną jest typ. I właśnie mnie zabił. Okej. O kurczę. No nie. O. Musimy zabrać kryształy. Zabić typa, który ma najwięcej kryształów. No nie. No nie. Oni zaraz to wygrają. O, jednak nie. Jezu, do kogo ja strzelam, X D. O nie. Za dziesięć sekund przegrywamy. No i już przegraliśmy. Super. I straciłem trzy pucharki.
Time to move to the boombox groove.
Mam szansę właśnie na gwiezdny żeton, widzicie? To się nazywa zbiór klejnotów. Właśnie tak jak mówiłem na rozpoczęciu gry. Miałem rację. Jakie by sobie tu wybrać wydarzenie? O. Starcie solo. Bijatyka pod skałą. W tym trybie jestem dobry właśnie. Bardzo dobry jestem w... Dobry jestem w starciu właśnie. Ale rzadko mi się zdarza przegrywać w tym starciu. Chyba. Ile tu skrzynek. Wszystkie skrzynki są moje.
Rozwalmy je. No nie, akurat... Akurat to babsko musiało tutaj lecieć. Sorry za to, co powiedziałem, ale się zdenerwowałem trochę. O nie, no nie, no nie, nie mogę pozwolić jej mnie zabić. Temu typowi. Jakiś Leo. No nie, kolejny typ. Nie wchodźmy tylko w strefę zagrożenia. Bo to zielone, co tam jest, to to jest strefa zagrożenia. O, pię- zostało pięć zadymiarzy, więc może jednak otrzymam pucharki i nie stracę tak jak na samym, tak jak na samym początku filmiku. Na samym początku poprzedniej gry. Kurczę. No tak jak w sumie, tak jak na, już na samym początku odcinka. Widzieliście, straciłem pucharki i przegrałem. O, strefa się zbliża. O, teraz wie, teraz wielki pojedynek. Jest, no nie przegrałem, ale i tak dostałem pucharki. Osiem pucharków dostałem. Za drugie miejsce. I gwiezdny żeton.
It's go time.
Zobaczymy, co mamy w skrzynce. piętnaście monet. piętnaście monet dostałem. Ból i nita do ulepszenia. Trzy klejnoty dostałem. Widzieliście? O, w pozostałych wydarzeniach też mam szansę na ten gwiezdny żeton. Ale z-, zmieńmy sobie zadymiarza. Może zmienimy. Jakiego tu sobie wybrać? Mam jedenaście zadymiarzy właśnie, widzicie? Mam też kilka rzadkich zadymiarzy. Już jestem. I właśnie wybrałem już tę postać. Wybrałem sobie El Primo. To jest właśnie ten postać. To jest ża-, to jest, to jest rzadki zadymiarz właśnie. Poza tym nawet samo pisze, zobaczcie.
El Primo!
I, i pisze tutaj, że to jest rzadki zadymiarz. I to jest post-, zadymiarz wagi ciężkiej. Jak widzicie.
To jest mięśniak taki. El Primo. Czyli coś takiego jak ten Bull, którym graliśmy, w, którym grałem w poprzednim odcinku. O nie! No oczywiście musiałem na samym początku gry zginąć. I straciłem dwa pucharki właśnie. Ale trudno. Mogę jeszcze grać na El Primo. Dobra. I rozwalamy skrzynkę. Tysz, tysz, tysz. Tysz, tysz, tysz. Tak właśnie robi El Primo. Mm. O, już strefa zagrożenia rozpoczyna atak. Jakiś Majet Hunter tutaj biegnie. Na szczęście mnie nie widział, no bo w końcu jestem schowany w krzakach, więc mnie nie ma jak zobaczyć. X D. Przez przypadek zrobiłem też, też, też. Ale to było niechcący. O, strefa zagrożenia się do mnie zbliża, więc pójdźmy trochę dalej.
I on wyciągał
Chodźmy tutaj na przykład.
dziewiątego piętra
Mam nadzieję, że mnie nie widziałeś.
po drugiej stronie.
Mnie tu nie ma jak coś.
I on wyciągnął lotkę, nie? I on wyciągnął lotkę, nie?
No i skąd wiedziałeś, że ja tu jestem?
Ze skrzynki. A ta, jej mąż. A ta dziewczyna, ta mała mówi,
No chodź tu. Bo będzie tysz, tysz, tysz. Tysz, tysz, tysz.
to
Hm. Wystraszył się. Jaki gość. Jaki gościu. Jeszcze cztery zadymiarze zostało. O, to znowu dosta-, to tym razem dostanę puchar. O, już trzech. To za chwilę będzie wielkie starcie. To zależy od tego, czy przeżyję do wielkiego starcia. O, widziałem, że tam ktoś szedł. Pójdźmy trochę dalej. O, teraz wielkie starcie, trzeba się bić. Przegrałem. Ale dostałem osiem pucharków. No. I co by tu jeszcze? Może wybiorę inną postać. Tylko jaką? Może Bulla.
Bull nie jest rzadkim zadymiarzem. Tego zadymiarza dostajemy za pucharki. Bo tutaj jest dużo, kilka rzadkich postaci, kilka legendarnych, kilka mitycznych i kilka epickich. Ten akurat jest nagrodą za pucharki. I to jest też mięśniak, taki sam jak El Primo. Tylko że Bull jest lepszy od El Primo. Bo przynajmniej on ma jakiś pis, jakiś, jakąś broń. Nie wiem, jak ta broń się nazywa. Ta broń Bulla. O, jakiś niedźwiadek sobie tutaj przyszedł. Ale se uciekł. O, jednak nie do końca się mnie wystraszył, bo jednak ma odwagę walczyć. To jest moje. Moje, haha. O nie, tylko nie duży niedźwiedź. I właśnie, widzowie, ja straciłem jeden pucharek przez tego niedźwiadka. Ale ja się nie poddam. Gram nadal Bullem. Tym, co grałem w poprzednim odcinku. No jak grasz, jak gra się Bullem, co nie? To wtedy wszyscy się na mnie rzucają. Okej. Rozwalimy sobie tą skrzynkę. No nie, tam już jakiś dzieciak do mnie biegł. I chciał mnie zabić. O nie, jednak trzeba uciekać. Nie zdążyłem przez tego dzieciaka wziąć tego, no, tej skrzynki z ulepszaczem życia, nie wiem, jak to się nazywa. Nie ma mnie tu. No. Na szczęście nie wie, nie wie, że ja tu jestem. Dobrze. Mogę tu sobie tutaj tak ciągle siedzieć. Przynajmniej nikt nie będzie wiedział, że ja tu jestem. O, tam ktoś się schował, bo widziałem. Pójdźmy to gdzieś indziej. O, tutaj chodźmy. No i zginąłem. Ale dostałem pucharki. Sześć pucharków. Może wybierzemy coś innego. Może Colda weźmiemy. Właśnie mam nową wersję Colda. To jest Banita Colt. Właśnie jak tutaj widzicie. Dostałem, dostałem kilka dni, kilka tygodni temu. Dostałem tą nową wersję Colda.
Brawn and beauty.
Serio? Zginąłem na samym rozpoczęciu. I straciłem trzy pucharki.
Brawn and beauty.
Dobrze. Obym teraz nie zginął na samym rozpoczęciu gry, tak jak poprzednio.
Time for trouble.
Dobrze. No tam jakiś gad stoi. Ta postać nazywa się Leon. Dobrze. Może go zabijemy. Zabiłem go.
Oh, that's gotta hurt.
No stój se tam. I tak nie ma szans mnie zabić. Kolejna skrzynka. Nie no, mógłbym tam zostać, ale trudno już. Nie będę się ruszał, bo jeszcze ktoś mnie tu zobaczy. I zginę. Okej. Sześć zadymiarzy jeszcze zostało. Więc na spokojnie dostanę pucharki. Chodźmy gdzieś indziej, bo już jesteśmy blisko strefy zagrożenia. No nie, tam jest typ. Nie idź do mnie. O, chodźmy tutaj. Bo nie, tu jest więcej krzaków. Tutaj chodźmy. Mnie tu nie ma jak coś. O kurczę, to już prawie piętnaście minut, więc niestety jak tylko skończy się ten... Więc zaraz będę musiał kończyć odcinek właśnie. Właśnie już muszę kończyć. I widzowie, to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli byście chcieli kolejne odcinki z Brawl Stars albo z innych gier, to mogę nagrać, więc do zobaczenia. Cześć.